No tutaj się wszystko zmienia jak w kalejdoskopie, natomiast mój głos był jednoznacznie związany z apelem, który miał zostać dzisiaj podjęty na sesji. Niestety radni nie zgodzili się na wprowadzenie tego do porządku obrad. W związku z tym jest złożony oficjalny wniosek o zwołanie sesji nadzwyczajnej, na której zabiorę głos i na której chcielibyśmy, żeby ten apel został przyjęty. Radni klubów złożyli zgodnie ze statutem, przewodniczący ma siedem dni na zwołanie sesji nadzwyczajnej, dokładnie w dwóch punktach, gdzie jest moje wystąpienie i przyjęcie apelu dotyczącego podziału środków dla wszystkich klubów.
Skąd pomysł na to, żeby zwołać nadzwyczajną sesję? Bo z tego, co słyszałem, przewodniczący chciał jednak, żeby pan przemówił tylko po zakończeniu obrad.
Jeszcze raz powtórzę, że moje wystąpienie jest jednoznacznie związane z apelem, który również miał być podjęty. To jest jedna i ta sama sprawa. W związku z tym no, nie wprowadzanie tego apelu, moje wystąpienie, to są, że tak powiem, integralne części. Nie wiem, dlaczego mielibyśmy to rozłączać. Decyzję taką podjęli państwo, w związku z tym no, ten wniosek radnych o zwołanie sesji nadzwyczajnej.
Sprawa słynnych Z I T-ów to nic innego jak próba pozbawienia mieszkańców obszarów funkcjonalnych Zielonej Góry i Gorzowa Wielkopolskiego, jak również obszarów dwóch innych Z I T-ów, to znaczy Żar Żagania, Świebodzina Międzyrzecza, pieniędzy. No i w ostatnim biuletynie wydawanym za pieniądze wszystkich podatników, biuletynie województwa lubuskiego, pani marszałek odsłoniła karty, gdzie powiedziała wprost, że chce ograniczyć pieniądze dla Gorzowa i Zielonej Góry. Wiadomo, że chodzi o również o obszary funkcjonalne, bo Z I T-y nie są tylko dla tych miast, ale dla, dla wszystkich innych ośrodków. No, bijemy na alarm. Nie wiem, dlaczego mieszkańcy Zielonej Góry, Gorzowa, Nowej Soli, Żar czy Żagania mają być dyskryminowani. W imię czego?
Sam nie wiem, jak to skomentować, bo skoro prosi o głos i ten głos y, chcę, chciałem mu umożliwić, być może, że no, chce być gwiazdą tylko, bo na początku, tak, tak przynajmniej tutaj w kuluarach się mówi, że, że koniecznie na samym początku. No, mamy swój porządek obrad. Yy, dlatego yy, jakiekolwiek sugerowanie, że, że coś jest nie tak. No, dzisiaj nawet nie zdążyłem, powiem szczerze, przed sesją zobaczyć apelu radnych samorządowe lubuskie, gdzie w piątek żeśmy rozmawiali, co prawda ja byłem zdalnie, ale rozmawialiśmy, nic o apelu nie było, nie było mowy. Zastanowię się, powiem szczerze, dla mnie na pewno to nie są, ja jestem, nie widziałem jeszcze wniosku, jestem zobowiązany zwołać posiedzenie nadzwyczajne sejmiku, jeżeli zostały spełnione warunki, czyli jeżeli to w sprawach nadzwyczajnych, tak jak, jak Mówi to prawo w, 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 przy zwoływaniu sesji nadzwyczajnej. Na dzisiaj mam wątpliwości, czy to są takie nadzwyczajne akurat y, sprawy, żeby zwoływać sesję nadzwyczajną. Jeżeli będą podstawy, żeby taki, taką sesję zwołać, to ją oczywiście zwołam, ale jeżeli, jeżeli uznam, czy wspólnie z prawnikami, że nie są to sprawy nadzwyczajne, tak jak to, jak to mówi statut województwa, no to, to być może, że i nie zwołam. No trudno, no szkoda, bo ja nie jestem za tym, żeby się tutaj gdzieś szarpać. Bardzo boleję nad tym, że, że tak jest, że między Urzędem Marszałkowskim a, a Urzędem Miasta cały czas są jakieś tam przepychanki, to na grubą skalę. Jesteśmy sto metrów od siebie, czy tam sto pięćdziesiąt. Na pewno to nie służy nikomu, ani, ani, ani urzędu, Urzędowi Marszałkowskiemu, ani, ani myślę i miastu.